Siemanko, jesteśmy dzisiaj w słonecznej Białce Tatrzańskiej. Pogoda naprawdę trafiła nam się mega brzytwa, także jest rewelacja. Jest ze mną dwóch kolejnych adeptów sztuki narciarskiej, także zobaczymy, co nas będzie czekać. Jedziemy. Nie no, serio, serio, pogoda jest mega brzytwa.
No.
Całą panoramkę widać. Pięknie. Naprawdę. Tylko jeździć. Mamy ile? Z około osiem stopni. Widzę, że jest tutaj e, zorganizowany też jakiś snowpark e, Red Bullowy. Także idziemy go obczaić najpierw, zjedziemy powolutku, zrobimy rekonesans i może na, uda się nauczyć jakichś nowych trików, nie? Także zobaczymy, rekonesans. Okej, czyli mamy tutaj taką górkę. Tutaj jest jedna większa jakaś. Tutaj są w ogóle jakieś największe. O, z takim hopkiem. Okej, tutaj trzeba mieć większy rozpęd na pewno. Ogólnie strasznie oblodzone, nie? Dobra. Tutaj jest jakaś rurka. To to sobie na razie darujemy. No i tutaj też jest taka jedna większa góra. I zjazd do Orczyka bezpośrednio. No dobra, to co? Trzeba próbować. Jadymy, jadymy. Dobry! Próba numer dwa. Yeah! Udało się przeżyć znowu. Drugi raz. <laughs> Kurde, ale się cykałem, serio.
Widziałem.
To już jest... <laughs> Była taka wysokość, że już się cykałem autentycznie. I już tak czuć też w kolanach, w amortyzatorach, <laughs> że już tak, że już to nie te lata, co nie? To już nie te lata, widzowie. Dobra, szczerze powiedziawszy, na dziś już mam trochę dość tego snowparku. Udało się coś tam nowego osiągnąć. Przejechałem po takich boksach, po jakichś rurkach, też między jakimiś takimi dwoma rurkami, po takim slajdzie takim wy-, wyoblonym.
Losowania W W W kropka R M F kropka F M albo hasło R M F za cztery dziewięćdziesiąt dwa numer siedem cztery siedem cztery numer jedenaście.
Także jestem bardzo zadowolony. Wjeżdżam ostatni raz orczykiem, ale już zjeżdżam niżej i transportujemy się na kolejne stoki. Zjedziemy sobie teraz takim trochę trudniejszym szlakiem. Nie wiem, czy mnie w ogóle będzie słychać. Już muszę trzymać dwa kije, dwa kije w jednej ręce. Nie lubię tego. Ale nie pomyślałem, że, że mogłem wziąć jeden składany i bym sobie wtedy wsadził do plecaka. No ale dobra, no. O, już mój jest. To już nie jazda. Jest dosyć stromo. Wszyscy hamują. Jakiś czas temu wzywałem tutaj pogotowie. O, jedzie ziomeczek.
Nie no, muldu jak cholera. Zjedziemy sobie teraz na kolejny stok. No ja cię, no nie mogę. Zobaczcie na tą panoramę. Czy dla właśnie takich widoków nie warto sobie tutaj przyjechać? Przepięknie. Teraz musimy się przetransportować gdzieś w tamtym kierunku. Także jedziemy do naszego trzeciego kompana. Coś trzeba wszamać. A...
Już do końca leci nagranie.
I to nie jest ten śnieg, on się strasznie lepi. I też trochę nie ufam tym nartom. No jesteśmy. Spróbujemy jeszcze tutaj zrobić kółeczka na innym stoku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde. Ciężko też jak się trzyma samemu kijek. Lepiej jak trzyma ten majster. Uhu! Z pięć było.
Szczerze powiedziawszy, to już będziemy kończyć. Słoneczko zachodzi, także nie będę po ciemaku nagrywać. Była fajna przygoda. Jeszcze raz się cieszę, że udało się nauczyć czegoś nowego. Także pozdro, siema, cześć.
Ale fajnie wyglądam. Tylko ten kask taki. Ale skupię sobie na następny sezon lepszy. Hmm.
To będzie na vlogu.
No dobrze, niech będzie.
No i git. Teraz ty się wypowiedz do vloga.
Na temat nart?
Na temat wszystkiego, co chcesz.
Fajnie jeżdżą chłopaki, dziewczyny, dobrze robią.